Cześć kochani, witajcie w kolejnej porcji dzielenia się słowem w codzienności. Wiem, że dla mnie dzielenie zawsze jest bardzo owocne. Może dla was też będzie, może coś, co powiem, do kogoś trafi, może pomoże mu coś doświadczyć, zrozumieć, zobaczyć w swoim życiu. Jeżeli macie ochotę wysłuchać tego dzielenia, to zapraszam. Dzisiaj będzie o ziarenkach. Tak jak mówiłem na wstępie, będzie dzisiaj o ziarenkach. Zacznijmy od przeczytania Ewangelii z ostatniej niedzieli, która mówi o ziarenku. Jest to fragment Ewangelii. Opowiedział też inną przypowieść. Królestwo niebieskie podobne jest do ziarna gorczycy, które pewien człowiek zasiał na polu. Jest ono wprawdzie najmniejsze ze wszystkich nasion, ale gdy wyrośnie, przewyższa inne krzewy. Staje się drzewem, a ptaki przylatują i zakładają gniazda wśród jego gałęzi. Kiedy w niedzielę rano przeżywaliśmy namiot spotkania w oparciu o tę Ewangelię, najpierw zacząłem myśleć o pewnym pomyśle, który można sprzedać rodzicom, żeby mogli przekazać te treści swoim dzieciom w sposób taki bardzo obrazowy. Tak myślałem. Rodzic może z dzieckiem usiąść, wziąć jakieś nasionko. Akurat patrzyłem na naszego pomidora, który rośnie tam na parapecie, który już jest dużym krzakiem, a wyrósł z małego nasionka, domyślam się, bo dostaliśmy już taki większy krzaczek od znajomych, a już jest dużym krzaczkiem teraz, <clears throat> więc pomyślałem, że można właśnie wziąć nasionko, zasiać je w glebie, patrzeć, jak ono rośnie, aż wyrośnie takie piękne, duże, właśnie na przykład krzak pomidora, potem będą kwiatki, a z tych kwiatków będą owoce i będzie dużo radości. I rodzic może powiedzieć dziecku: zobacz, każdy twój najdrobniejszy, najmniejszy uczynek sprawia, że w twoim otoczeniu, w twoich relacjach, w rodzinie, wśród kolegów rośnie miłość, rośnie piękna rzecz, piękny krzaczek, dużo dobrych rzeczy się dzieje z najdrobniejszych rzeczy, które trzeba właśnie siać do tej gleby. No więc tak pomyślałem, że taki można pomysł sprzedać rodzicom i właśnie wam go sprzedaję. Proszę bardzo, możecie skorzystać, może nie. Nie wiem, taki pomysł z namiotu spotkania. No ale zaraz potem przyszła do mnie refleksja, że no dobrze, namiot spotkania to jest miejsce w moim doświadczeniu, gdzie Pan Bóg mówi przede wszystkim do mnie, o mnie. No dobra, no to o co chodzi z tymi ziarenkami?
Znowu odniosę się, tak jak w poprzednim dzieleniu, do ostatniego tygodnia. Widzę, że ostatni tydzień był taki, że no dosyć dużo we mnie narosło niezadowolenia w stosunku do Justyny. Miałem takie poczucie, że nie dostaję tego, czego potrzebuję. Nie dostaję tego, czego chcę. No i co? No i miałem takie poczucie coraz bardziej oddalania się od siebie i w sobotę już widziałem, że no jesteśmy dosyć daleko od siebie. Głównie przez to moje niezadowolenie, frustrację, który rodził jakiś żal. I chociaż o nim nie mówiłem, albo tylko tak przebąkiwałem, że coś bym chciał, zamiast wprost powiedzieć, o co chodzi, no to Justyna to też wyczuwała. Dobrze wiem, że ona to wyczuwa i to rodzi takie niefajne napięcia. No więc to jest jedno zadanie, żeby mówić, ale z drugiej strony Pan Bóg mi powiedział: zobacz, że oczekujesz ogromnych nasion. No tak, widzę, że w małżeństwie mam takie wielkie, niespełnione marzenia odnośnie naszego małżeństwa, żeby w końcu Justyna zmieniła się i zaczęła dawać mi to, czego naprawdę potrzebuję, w niektórych kwestiach oczywiście, gdzie czegoś mi brakuje, bo generalnie jest spoko, ale są takie sfery, gdzie jestem taki biedny i nie dostaję tych, w moim poczuciu, wielkich nasion, takich podstawowych rzeczy. Wiele razy o tym rozmawialiśmy, doszliśmy do wielu wniosków, między innymi takich, że różnimy się bardzo charakterami w wielu miejscach i bardzo też różnimy się w tak zwanych językach miłości. Pewnie już dużo osób o nich słyszało, jeśli nie, to odsyłamy do różnych konferencji. Na przykład ksiądz Mateusz Zawadzki mówi o 5 językach miłości na swoim kanale Słowo się rzekło. Recenzuję książkę, bo generalnie jest to książka o 5 językach miłości. Wygooglajcie sobie, jeżeli nie wiecie. Fajna sprawa, która pomaga wiele rzeczy poukładać w swoim życiu i w relacjach przede wszystkim. No więc doszliśmy do wniosku, że chociaż część języków miłości mamy wspólne, to część mamy zupełnie odmienne. I to nie jest tak, że jest nam łatwo dawać w tych językach, które nie są naszymi językami, a które druga osoba oczekuje. To jest dla nas po prostu coś kosmicznego. Jak to dać, skoro w ogóle tego nie czuję? No więc się uczymy. No i ja widzę, że Właśnie. <clears throat> Nie widzę. Pan Bóg mi powiedział, patrzysz, ale nie widzisz. Tak jak gdzieś tam mówił, to plemię słyszy, jak było? Słyszy, ale nie słucha, ale nie słyszy, patrzy, ale nie widzi. Dokładnie. Dostaje takie małe ziarenka gorczycy codziennie od Justyny. Także w tych kwestiach, które nie są dla niej łatwe, których po prostu nie czuje. Dostaje. I ja, taki wielce oburzony, no fajnie, że to dostaję, tak sobie myślę, tak sobie czuję w tym momencie, zwłaszcza w ubiegłym tygodniu. No fajnie, że to dostaję, ale to jest takie wymuszone, takie niespontaniczne. To nie jest takie, jakbym tego chciał. Ale nie dostrzegam i nie doceniam tego małego ziarenka, które ona właśnie, mimo tego, że przełamuje się do dania, ona mi daje to. Mimo tego, że to nie jest dla niej łatwe. No i Pan Bóg powiedział, zacznij doceniać te małe ziarenka, które Justyna wkłada do gleby waszego małżeństwa, bo dopiero z tego wyrośnie wielkie drzewo, piękne drzewo, w którym będą ptaki zakładać swoje gniazda, w którym będzie mnóstwo pożywienia, które będzie schronieniem dla was. Nie czekaj na te wielkie kokosy. <laughs> Kokos, no nasionko. Kokosy, z których urośnie wielka palma, bo wystarczą takie małe ziarenka, które sprawią, że to drzewo będzie jeszcze większe niż ci się wydaje. No więc ten namiot spotkania zakończył się przeproszeniem mojej małżonki za to, że byłem tak niewdzięczny za ten ostatni tydzień i że sam byłem niemiły i tych ziarenek jej nie dawałem. <clears throat> No bo jak już nie dostaję tych wielkich ziaren, no to samemu mi jest bardzo ciężko dawać te ziarna, bo sam nie jestem napełniony miłością i tak dalej. <clears throat> Pewnie wiecie, o co chodzi. No i z tym związała się pierwsza część tej Ewangelii. Przypomnę ją. Królestwo niebieskie podobne jest do człowieka, który zasiał na swoim polu dobre ziarno. Gdy ludzie spali, przyszedł nieprzyjaciel, nasiał chwastu pomiędzy pszenicę i odszedł. Kiedy zboże wyrosło i wypuściło kłosy, wówczas ukazał się także chwast. Wtedy słudzy poszli do właściciela i zapytali: Panie, przecież dobre ziarno zasiałeś na polu, skąd więc wziął się chwast? A on odpowiedział: To dzieło nieprzyjaciela. Wtedy słudzy rzekli: Czy chcesz, żebyśmy poszli i powyrywali go? On odparł: Nie, gdyż w czasie zbierania chwastu moglibyście wyrwać z nim także pszenicę. Pozwólcie im rosnąć razem aż do żniw. A w czasie żniw powiem żniwiarzom: zbierzcie najpierw chwast, zwiążcie go w snopy i spalcie. Pszenicę natomiast zanieście do mego spichlerza.
I tak sobie przyrównałem to Królestwo Niebieskie do naszego małżeństwa. To pole, na którym siewca wysiał zboże, wysiał pszenicę, przyrównałem do naszego małżeństwa. I zobaczyłem, jak bardzo często bardziej zwracam uwagę właśnie w naszym małżeństwie na ten chwast, niż na to zboże, które rośnie i pięknie owocuje. I pozwalam temu chwastowi przyćmić to zboże, przyćmić te owoce. Kiedy byliśmy jeszcze narzeczeństwem, kiedy jeszcze nie byliśmy narzeczeństwem, a byliśmy parą z Justyną, to było coś, co mnie najbardziej zawsze w niej zachwycało. Jej charakter związany z jej temperamentem, te jej podstawowe cechy charakteru. Wiedziałem, że razem z tym charakterem wejdą do naszego małżeństwa też rzeczy, które będą dla mnie trudne. Są takie momenty, może bardzo dużo jest takich momentów, kiedy bardziej zauważam właśnie ten chwast. A zapominam o tym, że właśnie i ten charakter Justyny to było dla mnie zawsze coś najpiękniejszego w niej. Było coś, co zawsze mnie zachwycało i dalej mnie zachwyca. A kiedy skupiam się na tych niedobrych rzeczach, na tych trudnych rzeczach, w tym momencie właśnie zapominam o tym, co mnie tak naprawdę w niej zachwyca. I to jest dla mnie bardzo duża szkoła miłości. Ta przypowieść o chwaście. Żeby pozwolić temu, co uważam za niedoskonałe, za trudne i czego się boję, że to zniszczy nasze małżeństwo, że zagłuszy, pozwolić temu żyć swoim życiem tak jakby, a skupiać się na tym, co jest dobre. Nie na tym, co mi przeszkadza, ale na tym, co daje mi najwięcej radości w naszym małżeństwie. I wtedy to zboże tak naprawdę będzie mogło pięknie wyrosnąć, a te rzeczy, które mi nie odpowiadają, <laughs> tak naprawdę zniwelują się do rzeczy mało istotnych. To chyba tak działa. I też mam takie wiele razy doświadczenie, kiedy próbowałem wyrwać ten chwast, który mi przeszkadza, że kończyło się to źle, bo na tym cierpiało całe nasze małżeństwo, cała nasza relacja. A kiedy przestawałem zwracać na to uwagę, przestawało mi to przeszkadzać i uwierać, A skupiałem się na tym, co najlepsze, wtedy dopiero to małżeństwo kwitło. I wtedy tak naprawdę okazywało się, że to, co mnie uwiera, samo się naprawiało, samo się układało. Chyba przede wszystkim we mnie się układało. Chyba przede wszystkim ja zmieniałem na to spojrzenie. Ja mówiłem, okej, spoko, nie przeszkadza mi to, jest okej. Jeszcze jedną tylko rzecz dodam do tego wszystkiego, bo może to nie wybrzmiało. Oczywiście obok tego zauważania tych ziarenek gorczycy w naszym małżeństwie, które wkłada do gleby Justyna, ja też muszę troszczyć się o to, żeby wkładać te drobne rzeczy. Też nie oczekiwać, że teraz będę nie wiadomo co wkładał, ale naprawdę skupiać się na tym, na tych najdrobniejszych momentach, oznakach miłości. Nie muszę od razu dawać wielkich kokosów, wielkich nasion do tej gleby, ale naprawdę skupiać się na drobnych, codziennych sytuacjach, w których mogę okazać miłość mojej małżonce. I wtedy naprawdę będą rosły wspaniałe owoce naszej miłości. No cóż, takie dzielenie. Mam nadzieję, że komuś to coś pomoże. Zapraszamy do naszych innych filmików, jak zwykle. Ostatnio nie pokazywały się filmiki ze szkoły modlitwy. Przepraszamy Was za to. Poprawimy się, pracujemy nad naszym planem tygodnia. Nie wiedzieliśmy, że to aż tyle czasu nam zajmie. Troszeczkę nam się popsuł plan tygodnia, przez co nie było już kiedy nagrać tych filmików. Trzymajcie za nas kciuki, módlcie się, żebyśmy mieli na to wszystko siłę i czas i żebyśmy sobie dobrze układali ten plan dnia, żebyśmy mieli też czas dla Was, żebyśmy mogli nagrać i podzielić się naszym doświadczeniem. To tyle. Trzymajcie się, życzymy Wam dobrego tygodnia. Z Panem Bogiem. Pa!